Cześć, tu Wojciech Surowiec, Kanadyjski Raport, zaczynamy. A w dzisiejszym odcinku, czym jest Top Secret Clearance i co z tym wspólnego mają Chiny i Indie? W ostatnim czasie coraz więcej w Kanadzie mówi się o wpływach zagranicznych na wybory. Zapewne każdy z Was myśli, że chodzi tutaj głównie o Stany Zjednoczone, czyli najbliższego sąsiada. Ale nie. Chodzi tutaj również o Chiny i o Indie. Jak wiecie, Kanadyjczycy i Kanada szykują się do wyborów. Wybory odbędą się już dwudziestego ósmego kwietnia, w związku z tym na scenie politycznej jest bardzo gorąco. Pierre Poilievre, lider opozycji i przewodniczący partii konserwatystów w Kanadzie, odmówił uzyskania dostępu do najwyższego poziomu poświadczeń bezpieczeństwa, czyli wspomnianego na początku odcinka Top Secret Clearance, co wywołało kontrowersje i pytania w trakcie tej kampanii wyborczej, co jest oczywiście zrozumiałe. Poświadczenia te umożliwiają dostęp do ściśle tajnych informacji wywiadowczych, a zwłaszcza tych dotyczących zagranicznych ingerencji, a w kanadyjską oczywiście politykę. Mają one również zapewnić płynność przekazania władzy. Na czym to polega i kto ma dostęp? Normalnie dostęp ma do tych informacji premier i członkowie rządu. W tej sytuacji, kiedy odbywają się wybory, wszyscy kandydaci, którzy startują i mogą zostać przyszłymi premierami, mogą ubiegać się o to, aby dostać takie pozwolenie. Pierre Poilievre nie ubiegał się o nie, jest atakowany, że powinien je dostać. On broni się przed tym, żeby je dostać. Jak argumentuje to? Argumentuje to mówiąc, że uzyskanie takiego poświadczenia ograniczałoby jego zdolność do krytykowania rządu w kwestiach związanych z ingerencją zagraniczną. Obawia się, że dostęp do tajnych informacji mógłby ociszyć, uciszyć go w debacie politycznej na te tematy, które tam się znajdują. Możemy spojrzeć na to tak. Jeżeli on dostanie jakieś informacje, to te informacje nie będą mogły być przez niego przekazywane dalej. Siłą rzeczy, jeżeli wie on na przykład o czymś w tym momencie, o którymś z kandydatów, że jakieś były na niego wywierane naciski, wpływy poprzez zagraniczne instytucje państwa, to nie mógłby tego użyć w trakcie kampanii. I to jest zrozumiały argument. To O czym mówią jego przeciwnicy, to jest sytuacja taka, w której Pierre Poilievre może posiadać jakieś informacje, które mogłyby zdyskredytować jego partię i wtedy jego przeciwnicy mogliby, to, mogliby go o to atakować. W tej sytuacji on po prostu nie wie, on nie jest zaznajomiony z tymi rzeczami, o których mógłby się, powiedzmy, dowiedzieć. Ale to oczywiście tylko i wyłącznie gdybania. Sytuacja na ten moment jest taka, że Pierre nie przyjmuje, yy, nie przyjmuje tych poświadczeń o bezpieczeństwie, a krytyka ze strony innych polityków. Mark Carney skrytykował jego decyzję, podkreślając, że brak poświadczeń bezpieczeństwa uniemożliwia mu pełne zrozumienie zagrożeń związanych z ingerencją zagraniczną. Lider Nowych Demokratów mówi, że wyraża niezrozumienie dla decyzji y, lidera konserwatystów, uznając ją za niepokojącą. Ale żeby nie było tak prosto, zaczynamy się bawić w brudną grę polityczną. I tutaj mamy do czynienia z sytuacją taką, że w dniu dzisiejszym w Globe Mail czytamy o ingerencji indyjskiej w wybory na lidera partii konserwatywnej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. I tutaj wprowadzamy nowe pojęcie, pojęcie organizacji C S I S, czyli Canadian Security Intelligence Services. Po polsku możemy powiedzieć, że jest to Kanadyjska Służba Wywiadu Bezpieczeństwa. To jest taki trochę odpowiednik amerykańskiej C I A lub brytyjskiego M I pięć. Zajmuje się czym? Zajmuje się, słuchajcie, kontrwywiadem, przeciwdziałaniem zagranicznej ingerencji, terroryzmowi, szpiegostwu i zagrożeniom wewnętrznym. Działa głównie na terenie Kanady, ale prowadzi też działania międzynarodowe. I słuchajcie, co się wydarzyło? To jest bardzo ciekawe. Kanadyjski wywiad ma, miał informację o tym, że ludzie powiązani z Indiami pomagali organizacyjnie i finansowo kampanii Pierre'a Poilievre'a w momencie, kiedy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku startował on na fotel lidera partii konserwatystów. Poilievre wygrał wtedy w pierwszej turze z sześćdziesięcioośmioprocentowym poparciem i pojawiły się informacje pod koniec zeszłego roku, że Indie mogły wspierać finansowo kandydatów.
kanadyjskich, również obecnie urzędujących. Ale nie ma tak naprawdę na to dowodów, że kandydaci byli świadomi, że to się działo lub że ingerencja w ogóle była skuteczna. Komisja zaleciła, by wszyscy liderzy partii otrzymali dostęp do tajnych informacji. I teraz słuchajcie, co jest bardzo interesujące w tej sytuacji, to to, że ta ingerencja miała miejsce w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, a te informacje wychodzą dzisiaj, w trzecim, w drugim dniu kampanii wyborczej. Po tym, jak Justin Trudeau już odszedł, Mark Carney wchodzi do gry. Także jest to, słuchajcie, kolejna rzecz, która potwierdza tylko i wyłącznie to, że liberałowie grają w naprawdę, naprawdę twardą grę, jeżeli chodzi o te wybory. To jest twarda gra, to jest przemyślana strategia. Słuchajcie, i gra i zabawa wygląda teraz trochę w ten sposób, jakbyśmy się bawili w kotka i myszkę, czyli wywiad mówi, wiemy coś o tobie, ale nie powiemy ci, co wiemy, chyba że zagrasz według naszych reguł. Kto wie? Na pewno wie Trudeau, podobno zna nawet nazwiska ludzi w to zamieszanych. Oczywiście wie wywiad, wiedzą też teraz media. I tutaj można postawić kolejne pytanie. Skoro to są tak ważne i tak tajne informacje, to skąd przeciek do mediów? Kto jest informatorem mediów? Czy ktoś z rządu? Czy ktoś z wywiadu? Fakt jest taki, że media nie podały konkretnych nazwisk, ani dat, ani miejsc, ani no, nie wiem, żadnych konkretów, ale podały informację, że coś takiego w ogóle miało miejsce. I to w takim momencie, w jakim podały. To te informacje są tajne czy nie? Jak je klasyfikować? No i to oczywiście, słuchajcie, buduje, pozwala budować liberałom pewnego rodzaju narrację, która może brzmieć między innymi tak, że on nie zna zagrożeń, a chce być premierem. Może jest coś podejrzanego w tym, skoro nie chce się dowiedzieć. A może coś ukrywa. I nawet jeżeli Poilievre, jak mówi, nic nie wiedział i nie zrobił nic złego, to sam fakt dla niektórych obserwatorów może obniżać jego zaufanie w oczach części wyborców.
I to może zadziałać nawet bez konkretnych dowodów. Jakie tu jest dobre rozwiązanie? Patrząc na reakcję lidera konserwatystów, on wie, co robi i wie, dlaczego podjął taką decyzję. Do tej pory zarzuty stawiane Pierre'owi, liderowi konserwatystów, to były zarzuty budowane głównie na zasadzie o, o, on jest straszny, bo on ma podobny język do Elona Muska czy do Donalda Trumpa. No teraz wyjechały poważne działa. Pytanie, co jeszcze w zanadrzu mają liberałowie, albo co w zanadrzu mają konserwatyści. I teraz ciekawa rzecz, bo ta komisja, która zajmowała się tymi wpływami, już wcześniej informowała o tym, aczkolwiek nie atakując nikogo wprost. Po prostu informowała o tym jeszcze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, że były próby ingerencji ze strony Indii, ale były też próby ingerencji ze strony Chin. I tutaj zaczekajcie, bo zaraz będziecie mieli okazję poznać kolejną ciekawą historię. Oczywiście komisja informowała również o niejawnych wpłatach i próbach wpływu na kandydatów. Jeszcze raz podkreślam, dlaczego wyszli z tym dopiero teraz? Skąd ten przeciek? Jak to się zdało? Jak to się stało? Skoro to są tak tajne i poważne informacje, zostawiam to waszemu osądowi. No ale jeszcze chciałbym powiedzieć, co na to media nie mainstreamowe, żebyśmy postarali się troszkę spojrzeć na to z różnych stron i media, powiedzmy, bardziej przychylne yy, konserwatystom. Co jest z tobą? Tak, kurwa nagrzany. I, I słuchajcie, to co mówią, to tak. Brak nowości w rewelacjach to jest pierwszy punkt. Nie ma w tym przekazie w zasadzie nic nowego, oprócz tego, że został konkretnie zaatakowany lider konserwatystów. Druga rzecz, o której mówią, to to, że wypuszczone to jest w trzecim dniu kampanii wyborczej, co sugeruje po prostu intencję polityczną. Niejasne źródła. I to jest to, o czym mówiłem przed chwilką. Kto doprowadził do wycieku tajnych informacji? Czy to był pracownik wywiadu, czy członek parlamentu z jakiejś komisji wywiadowczej, może minister, premier, czy ktoś z jego otoczenia. Bo to naprawdę pachnie, słuchajcie, kontrolowanym przeciekiem dla korzyści liberalnej partii.
Brak jest też szczegółów o jakichkolwiek agentach z Indii. No generalnie rzecz biorąc jest to taki, wiecie, wywaleniec, który ma zadziałać po prostu na masy i pokazać, że może jednak jest coś nie tak. No i też tak jak tutaj podsumow- ten artykuł jest podsumowany, że jest to sugerowanie winy bez jakichkolwiek dowodów, bo faktycznie tych dowodów nie było. I teraz słuchajcie, dochodzimy do Chin. Dochodzimy do Chin i do powiązań Marka Carneya z Chinami. I teraz tak, te powiązania to nie jest... Słuchajcie, mam dzisiaj jakiś, nie wiem, problem z tym światłem, już po prostu y, się wyłącza, nie wiem dlaczego. Problem Chin to jest problem, y, który bierze się z powiązań Marka Carneya z Chinami. I teraz troszkę tak szybko chciałbym wam nakreślić. To jest problem, który zostaje podniesiony przez Sama Coopera, który jest dziennikarzem śledczym i nie jest, jest bardzo szanowanym w Kanadzie dziennikarzem śledczym, który nawet wielokrotnie występował przed różnego rodzaju komisjami yy, razem z wywiadem i tak dalej. Także nie, to nie jest tak, że to jest jakiś dziennikarz, który sobie tam coś umyślił, wymyślił i napisał. Jest to dziennikarz, który wcześniej ujawnił powiązania chińskich wpływów z politykami, głównie liberalnymi, w Vancouver i operację prania pieniędzy przez kasyna w Kolumbii Brytyjskiej oraz bardzo dużo wie też o przemycie substancji psychoaktywnych do Kanady. Ale to może kwestia na inny odcinek, na inny odcinek, albo zapraszam Was do tego, żebyście sami zapoznali się z, yy, z treściami Sama Coopera. I teraz o czym on mówi? Mówi on o tym, że te doniesienia o powiązaniach Marka Carneya nie są teorią spiskową znikąd i są oparte na dokumentach, śledztwach i analizie powiązań finansowych. To są, słuchajcie, poważne rzeczy, tak jak i te wpływy Indii, jeżeli takowe były, to są tak samo poważne rzeczy i w takich demokracjach, demokracji generalnie rzecz biorąc, są to wpływy, które powinny być zbadane i zdecydowanie przedyskutowane publicznie. Zapewne tego w tym momencie nikt nie zrobi, bo ferwor walki wyborczej jest na poziomie ponad sto procent. Ale ważne jest dla Was wiedzieć, że Mark Carney, pełniąc funkcję prezesa Brookfield Asset Management, nadzorował znaczące inwestycje i transakcje finansowe w Chinach. W dwa tysiące trzynastym roku Brookfield zainwestował około siedemset pięćdziesiąt, siedemset pięćdziesiąt milionów dolarów amerykańskich w nieruchomości komercyjne w Szanghaju, współpracując z hongkońskim potentatem nieruchomości, który jest członkiem chińskiej Ludowej Partii Konferencji Konsultatywnej, organu powiązanego z Komunistyczną Partią Chin. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku pod przewodnictwem Carneya Brookfield zabezpieczył refinansowanie w wysokości dwustu siedemdziesięciu sześciu milionów dolarów do Banku Chin na swoje inwestycje w Szanghaju. W październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Carney spotkał się z burmistrzem Pekinu Yin Yongiem, aby omówić potencjalne współpracę. I te działania wskazują na bliskie relacje Carneya z chińskimi instytucjami finansowymi i politycznymi. Podnoszone są obawy potencjalnego konfliktu interesów i wpływu tych powiązań na politykę Kanady. I tutaj dochodzimy znów do blind trustu, o którym rozmawialiśmy w poprzednich odcinkach, że Kanadyjczycy nie mają zielonego pojęcia, jakimi aktywami dysponuje Mark Carney i jakie są jego powiązania. I fakt, że ten opis to nie jest opis jakiegoś skandalu, to nie jest opis jakiejś sytuacji tajnej top secret, bo jakby to wszystko są jawne rzeczy, zresztą mówi o tym też Mark Carney, tylko że ewidentnie tutaj ma on powiązania z Chinami. Ale to nie wszystko. Czekajcie dalej, bo miała też sytuacja miejsce taka, że przed wyborami do, na lidera partii konserwatywnej, yy, przepraszam, na lidera partii liberalnej miało miejsce, miała miejsce taka sytuacja, że podczas kampanii o przywództwo właśnie w partii liberalnej Chrystia Freeland stała się celem skoordynowanej kampanii dezinformacyjnej na platformie WeChat, która jest powiązana z rządem Chińskiej Republiki Ludowej. I według kanadyjskiej grupy zadaniowej do spraw zagrożeń dla wyborów kampania ta obejmowała publikacje i rozpowszechnianie artykułów dyskredytujących Freeland, które dotarły do milionów użytkowników WeChat na całym świecie. Plus pamiętajcie o tym, co było w poprzednich odcinkach, gdzie Chrystii Freeland zdobyła bardzo niskie poparcie, nawet w swoim okręgu wyborczym, gdzie do tej pory brylowała. A druga sprawa jest taka, że liberałowie na początku roku informowali o tym, że czterysta tyś-, że posia-, Partia Liberalna posiada czterysta tysięcy członków, podczas gdy do samych wyborów przystąpiło tylko sto pięćdziesiąt tysięcy, a jeszcze w międzyczasie pojawiły się informacje, że chyba około stu dwudziestu tysięcy członków, ich karty zostały do głosowania anulowane. I już wtedy media, no oczywiście nieprzychylne yy, liberałom czy partii rządzącej, informowały o tym, że trzeba to zbadać. Nie może tak być, że nagle taka ilość chętnych, głosujących znika, wyparowywuje. Aczkolwiek, jak możecie się domyślać, to zostało zmyte, nic się z tym nie wydarzyło. Zresztą te informacje, o których ja wam mówię teraz, o powiązaniach Marka Carneya z chińskim biznesem, z chińskim rządem i o tym, co działo się, jeżeli chodzi o Christie Freeland i w zasadzie o, o całych tych możliwościach połączenia rządu liberałów z chińskim biznesem, jak słyszeliście wcześniej, z chińską mafią, jest zostawiona bez odpowiedzi. A media mainstreamowe milczą. Dlaczego milczą? Możecie sobie sami odpowiedzieć na to pytanie. Nie kąsa się ręki, która cię karmi. Czy lider opozycji powinien wiedzieć, co naprawdę dzieje się w państwie? Czy może lepiej, żeby pozostał głosem ludu, bez ograniczeń i tajemnic? Czy walka polityczna zawsze musi tak wyglądać, że wywleka się brudy, często w nielegalny sposób, często w newralgicznych momentach prowadzenia tej walki? Słuchajcie, jeśli jeszcze tu jesteście, to myślę, że chyba warto kliknąć suba. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam do komentowania, zapraszam do śledzenia, do oglądania. Trzymajcie się, cześć.